Cześć! Z tej strony Patras i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku dalej kontynuujemy naszą podróż w poszukiwaniu domku. Jak widzicie, jest ciemny ekran i w ogóle nie widać, co się dzieje, ale Wam powiem, co się dzieje. Siedzę w dziurze i nade mną powinna być noc. Zaraz z ciekawości zobaczę. Tak, jest noc. A czy ja mam przełączony na easy? Dokładnie. No to teraz tak. Crafting, gdzie jest crafting? Aha, ja mam crafting. Okej. Coś takiego. Tutaj sobie skraftuję płotek, a zaraz zobaczycie dlaczego. Bo tutaj mogę wykopać. I tutaj to powinno działać, żeby moby mi tu nie wlazły, a wtedy widzę, czy jest dzień, czy noc. Jak trochę jaśniej tutaj jest. Od razu skraftuję to na maksa, w sensie to. Patyki. Kilofiki tu trochę nakopię. Kamyczka. Przepraszam za to, że nic nie widzicie, ale no co, ciemno jest i noc. Ale nie mam w ogóle pochodni, tylko może jeszcze da się w opcjach zrobić jaśniej. Wideo i no oczywiście, na stówkę. No i teraz może coś więcej widzicie. A dalej kopię. Zaraz wyjdziemy, jak tam tylko się zrobi dzień i ocenię, czy to miejsce tam nad nami się nadaje do zamieszkania, czy nie. A jak nie, to szukamy dalej domku. Na razie trochę nakopię kamienia, na jakiś piecyk może. Na pewno miecz i kilof. Bardzo nudna czynność, ale trzeba. No trochę tego kamienia powinno starczyć. Jeszcze trochę. Tutaj jeszcze może to. No pięknie. Teraz piecyk, mieczyk, no i kilofik. Tym kilofikiem jeszcze bym dalej mógł pokopać, a do piecyka tego kurczaczka bym mógł sadzić. Przynajmniej trochę jaśniej by było. I tu napalę chyba tym mieczem. No jak widzicie, jak fajnie jasno. Przez chwilę przynajmniej. Nie lubię nocy w Minecrafcie. No i ciemno znowu się zrobiło. Jeszcze trochę, do końca tego kilofu w ogóle pokopię.
Tak myślałem, że spróbuję zrobić jakąś kopię zapasową tego świata, żeby nie powtórzyło się tak jak ze wszystkimi innymi. Nie wiem, jak to zrobię, nie wiem, czy się da w ogóle, ale spróbuję, popróbuję. Jeżeli się da, to zrobię, jeżeli nie, to nie zrobię. Ale może już się nie usunie ten świat, nie wiem. Nie usunie, może Minecraft nie skraszuje się. Kopiemy, kopiemy kamień. Ani węgla, ani nic na razie. Myślałem, że tak trochę węgla przynajmniej będzie na jakieś pochodnie. No nic nie ma. Albo cio? Czy to jest węgiel? No tam to... A właśnie, kilof mi się skończył. To chyba... Nie, to nie jest węgiel. Ojejciu. Noc. Kurczaczka sobie może nie zjem. Wiecie co, to ja tu zrobię pauzę. No jak się po prostu... Tam jest zombie. Cześć zombie. Nie mogę go uderzyć. Jak się dzień zrobi, to wtedy znowu się zobaczymy, bo to marnowanie czasu. Takie stanie i czekanie. Więc zobaczymy się za chwilę. Dobra, nie ma jeszcze dnia, ale przed chwilą sobie tak trochę tego dirta wykopałem i tu od razu wyleciał małe zombie. No i drewnęło skórę i tam i chyba wszystko. Ale ciągle nie ma nocy, więc zobaczymy się dosłownie chyba za chwilę. Okej. Znowu nie ma nocy, ale sobie wykopałem taki tunel i tak kopię, kopię, węgiel. No to sobie go wydobędziemy. Przynajmniej będą już jakieś pochodnie. I o, tu widzę jakąś jaskinkę, do której za chwilę będziemy musieli uciekać, bo jak jeszcze jakiś creeper na nas wyskoczy, albo coś gorszego jak szkielet, cio. Tum, tum, tu, tu, tum, tum. Tum, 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 tu, tu, tum. Tum, tum, tu, tu, tum, tum, tu, tum, tum, tum. Normalnie James Bond. Teraz tym się podsadzę, bo tego nie lubię. 3, 2, 1. I teraz tym białym czymś, diorytem. Tego też nie lubię, jest to brzydkie. No i koblem. Hopsa, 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 hop. Hopsa, hopsa. O, dzień się zrobił, jak fajnie. Tak przyspieszę trochę. Oj, pięknie ciach. Bierzemy piecyk, a nie kilof. I wychodzimy stąd. Aby nie było żadnego creepera, proszę.
Odsunę się od ściany i... Sukces. Żyjemy. No fajnie, fajnie. Tutaj tak załatam, żeby nie było, że tu byłem w ogóle. Nikogo nie było w ogóle. Tu widzę, wow, jakąś jaskinię taką dużą dosyć. A te góry się mi na duże wydają, proszę Państwa. Nawet mi się to podoba. Zapomniałem od wczoraj, jak tu jest. Czy ta góra jest duża? No ta góra nie jest duża. Tamta? I tu w ogóle takie równiny. Ta góra, proszę Państwa, jeszcze mniejsza od tamtej. Pięknie. Chyba stąd idziemy. Po prostu nie opłaca się w takich małych górach mieszkać. Trochę sobie zjem. Ładna dolinka, ale małe góry. No trochę jeszcze jakoś może wejdę na do góry. Przydałoby się trochę jedzonka skombinować, bo tak biegam, biegam i... No ładna dolinka, ładna, nie powiem, ale... Góry strasznie małe. Ta góra jest jedynie jakaś taka duża. To też dziwne takie. Nie wiem, nie wiem, myślę. Wiecie co? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, bo ja bym chciała, żeby były jakieś takie wielkie góry, a nie takie, bo to są takie małe. To nawet nie są góry, tylko jakieś takie... Powiedzmy, no jedna góra, druga, trzecia, czwarta góra, na której stoję. Wiecie co, chyba myślę, że pójdziemy sobie dalej jednak, bo jest zachód. Czekajcie, spróbuję teraz. Tam jest zachód. Chyba pójdziemy jednak dalej na zachód, bo... Tak. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Chyba coś dopiero, nie wiem, za jakieś dwa odcinki dojdziemy do tego miejsca, gdzie mamy dojść. Nawet nie wiem, gdzie mamy dojść. Tu jakieś góry może się zaczną w końcu. Słoneczny sobie wezmę. Czemu by nie? Koniki. Koniki mogą dać. Nic nie szkodzi, żeby je zabić na zbroję. Jakieś dziwne ścinki. I tak widzę to. Wioska. Wioska mi się kojarzy ze złymi światami, ale do kowala można iść. I przy okazji trochę jedzonka nazbieramy. Wejdziemy, bo tu takie równiny to musi gdzieś być wioska. I tam nawet... Co to było? Glina też sobie możemy wziąć. No. No może coś... Ale dziura. Może coś ciekawego znajdziemy. I coś czuję, że w tej wiosce zakończymy nasz odcinek.
No i zobacz, no te piece na pewno sobie skonfiskuję. O, przydadzą się. I cicho, co tu będzie? O, o! No to w końcu jakiś dobry drop. No to mamy tą część, w sensie klatę i budki. I dynię można sobie założyć, a nie. No to mi się podoba. 5 chlebków. Mieczek można te upgrade'ować normalnie. No to mi się podoba. Skrzynkę sobie też skonfiskuję. Trochę sobie zjem chlebka. Dobra. Mieczek do łapki i idziemy dalej. Teraz nie wiem, gdzie możemy w sumie iść. Tam widzę sawannę. Przed nami coś dużego. O! A to sawanna w sumie jest. Gdzie to się generowało? Aha. No. A to sawanna, sawanny bardzo nie lubię. Ale jeżeli będą bardzo duże góry, to na razie się dobrze, dobrze, dobrze się na razie zapowiada. No, no, okej, coś czuję, że lepiej trochę więcej dirtu nazbierać, tak. Chyba tam się jednak osiedlimy, ale pomału będę kończyć. Znowu się chyba zakopię. Może już po prostu pozbieram na jakąś owcę. Tam widzę, nie, to kurczak. Dobra, nie będę teraz dirta zbierać i tak kończę odcinek. Tu jakaś lawa. Wow, no powiem wam, duże góry nam się tam świnki, a to nie. No powiem wam, że duże góry nam się trafiły. Nie wiem, na jaką wysokość one są, bo nie mogę, po prostu nie wiem. No to mi się zaczyna podobać coraz bardziej, coraz bardziej. Tam się jeszcze generują jakieś duże góry. Idziemy, o, owieczki, owieczki. O to chodzi. Teraz. Zabij się. Dobra. Jedną owcę. I teraz tą drugą muszę o tak zabić. Teraz jeden. Niech się uspokoi. I drugi raz tak szybko. O. No i takim sposobem mam na łóżeczko. No, te góry są ładne, ładne. Pomału będę kończyć. Wow. Jaki ładny teren. Te wodospady tu takie. Czy cukrowe mam? No.
Wow, no powiem wam, że to jest bardzo ładne miejsce. Te jeziorka trochę za duże, ale to można w każdej chwili je, jakby to powiedzieć, przytemperować. No wow. To mi się podoba, ludzie. I tutaj chyba się jednak osiedlimy, bo no są niestety drzewa, to jest sawanny, w ogóle sawanna tutaj jest, ale bardzo ładny teren. Tylko jeszcze sobie wpłynę tak trochę do góry. Poza odcinkiem tu już tak może ogarnę jakąś dziuplę. Nawet nie wiem, w którym miejscu, ale to się pomyśli. Tylko czy ta góra jest szeroka? O, tutaj mamy... No powiem wam, superowo. Ta góra jest dosyć gruba, no nie powiem, że gruba. Nie, proszę, nie, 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 dobra, dzięki, żyję. Okej, ta góra jest dosyć duża. Za chwilkę, dosłownie za jakąś minutkę skończę odcinek. Trafiło nam się naprawdę ładne miejsce. No i co? <clears throat> Jutro powinien być następny odcinek, jak ja mówiłem, że codziennie będą odcinki. Czuję, że po prostu zrobię jakoś tutaj mniej więcej, tam gdzie pokazuję kółeczkiem nasz domek, naszą bazę na razie, bo domek bym chciał gdzieś wyżej. Więc ja byłem Patras, to był Minecraft, cześć, pa pa!